Grupa Azoty. Główny partner polskiego narciarstwa.
Piotrek, znowu tam pachniało podium, znowu był super pierwszy skok, drugi był gorszy, czy zabrakło szczęścia?
Był ciutkę gorszy, nie jakoś strasznie, ale minimalnie mi tam przeleciało, trochę mi tam przeleciało za bardzo do przodu, plus minimalnie spóźniony, ale no i powietrza też tam nie było tak na pewno jak w pierwszym, bo w pierwszym miałem fajnie za progiem od razu windę mnie dźwigło, a tu trochę by musiał być właśnie taki jak ten pierwszy, żeby tam się dało odlecieć te 125-6 metrów. Bez tego ciąga, taki by musiał być bardzo, bardzo dobry, ale i tak nie był tak naprawdę jakiś tragiczny ten skok, tylko no ciutkę delikatny taki błąd. Ale i tak jestem zadowolony, bo tak naprawdę drugi konkurs tutaj, drugi raz w dziesiątce i fajnie się tu skacze w ogóle, dużo, dużo polskich kibiców, praktycznie jak w Polsce, no tak szczerze powiedziawszy, taka polska Oslo Holmenkollen. <laughs>
No, i do tego jeszcze podium Kamila, też wspaniały wyczyn z 11 miejsca.
No dokładnie, Kamil drugi skok naprawdę skoczył bombę taką. No i trzech nas jest w dziesiątce, także co, no super. Nic tylko się cieszyć. Teraz jeszcze została tylko ta najprzyjemniejsza ze skoczni. Zobaczymy co tam Słoweńcy nam wymyślą w tym roku. No i oby się dało fajnie daleko polatać i pocieszyć z tego, że ten sezon się w sumie kończy, ale nie <laughs> mógłby w sumie jeszcze z pół miesiąca być tak naprawdę. Chociaż też już by się w domu trochę posiedziało. <laughs>
No to dzięki, Piotrek, i powodzenia w Planicy.
No dzięki i nie dzięki.